Na wirtualnej kanapie gościmy poseł Skąd pomysł
Dziękuję. Właśnie, pierwsze, że dobry państwa.
Moim gościem jest Błażej Spychalski, radny Sejmiku Wojewódzkiego. Dzień dobry.
Witam panią, witam państwa.
Zakończyły się prace nad budżetem. Czy to optymistyczny budżet Sejmiku?
Znaczy, nie zakończyły się prace, tylko zakończyły się prace nad projektem budżetu. Zarząd województwa taki projekt przedstawił. W zeszły czwartek sam go odebrałem z siedziby urzędu. No nie ukrywam, że się z nim zapoznaję cały czas, bo jednak dokument jest dość obszerny.
Ale coś już pan wie i może nam zdradzić.
Na pewno wiadomo jedno, tak? Będą oszczędności w tym budżecie, oszczędności głównie w wydatkach bieżących na poziomie około 150, 140-150 milionów złotych. Co to oznacza? No to oznacza, że PiS miał rację. Że PiS w ciągu ostatnich kilku lat miał rację. My postulowaliśmy co roku ograniczanie wydatków mniej więcej o 30-40 milionów złotych. Gdybyśmy to robili, to dzisiaj nie musielibyśmy ścinać wydatków bieżących. No, Platforma mówiła, że nie, absolutnie nie ma takiej potrzeby, że to jest, trzeba inwestować, inwestować, inwestować. To jest prawda, że trzeba inwestować, tylko trzeba to robić rozsądnie. My tak chcieliśmy zrobić, nie posłuchano nas. Dzisiaj efekt jest taki, że musimy bardzo mocno ścinać wydatki i to będzie za chwilę widać bardzo mocno w działaniach województwa. Trudno.
Czyli samorządy dostaną mniej pieniędzy?
Samorząd wojewódzki na pewno dostanie mniej pieniędzy, to już jest wiadome. Problem polega na tym, że zobaczymy, jak będzie się gospodarka zachowywała, bo proszę pamiętać, że akurat samorząd województwa jest bardzo mocno uzależniony od tego, jakie są wpływy z CIT-a. PIT to jest jedna rzecz, ale wpływy z podatku PIT są w budżecie nie aż tak wysokie, jak wpływy z podatku CIT. Problem polega na tym, że wpływy z podatku CIT od przedsiębiorstw są bardzo mocno uzależnione od stanu gospodarki i to w takim przekroju miesięcznym, bo PIT jest roczny, natomiast CIT jest miesięczny. Jeżeli będzie jakiekolwiek zatrzęsienie w gospodarce, no to będziemy mieli wielki problem. No i zobaczymy, jak to będzie się rozwijało. Miejmy nadzieję, że będzie wszystko ok, natomiast no, może być naprawdę niewesoło, tym bardziej po tym wszystkim, co pan premier w ostatnim expose zapowiedział, no może być różnie.
No właśnie, jak pan ocenia to expose?
Powiem tak, to było expose, w którym było bardzo mało konkretów, bo nie ma co ukrywać, no, mówiono o jednej zasadniczej sprawie, czyli o reformach. I to o reformach takich, które będą zwiększały wpływy podatkowe do budżetu państwa. Natomiast nie mówiono nic o innych rzeczach, albo mówiono bardzo mało. Nie mówiono o tym, co trzeba zrobić, żeby rozwój gospodarczy Polski był większy. Nie mówiono o tym, co trzeba zrobić, żeby zatrzymać młode osoby w Polsce, żeby tutaj chciały pracować, żeby tu chciały zakładać rodziny, żeby miały dzieci. Nie mówiono o tym, że trzeba naprawić system opieki zdrowotnej, nie mówiono o oświacie, nie mówiono w zasadzie nic o polityce zagranicznej. W związku z powyższym expose moim zdaniem było bardzo słabe, no bo trudno oczekiwać, żeby Donald Tusk przedstawił coś po pierwsze racjonalnego, a po drugie, żeby coś bardzo konkretnego. No tak ten rząd działał przez ostatnie 4 lata i mam nadzieję, że tak będzie działał przez kolejne 4 lata.
No ale jednak zdobył zaufanie Polaków, bo został drugi raz wybrany.
To prawda, wie pani, tylko trzeba zauważyć, dlaczego tak się dzieje. Otóż są dwie rzeczy. Po pierwsze, no, trudno było podważyć argument, że Polska nie jest w budowie. No nie ma co ukrywać. No, każdy naocznie widział, tak? Bo trzeba zauważyć, że inwestują przede wszystkim samorządy, tak? Tylko że nikogo to nie interesuje. Zwykłego, przeciętnego Kowalskiego nie interesuje, czy to inwestuje gmina, czy to inwestuje powiat, czy to inwestuje województwo, tylko on widzi jedną rzecz. Rzeczywiście coś się dzieje. Są duże pieniądze unijne, tak notabene wywalczone przez rząd Prawa i Sprawiedliwości, które zostały wykorzystane. No i Polska jest w budowie, tak? Więc tego argumentu nie można było podważyć. A po drugie, no, przy dość dużej jednak propagandzie medialnej obecnego rządu, propagandzie sukcesu i mówienia o tym, jaki PiS jest zły, co oczywiście jest nieprawdą, no bo proszę zauważyć, mówiono na przykład, że młodzi w PiSie nie istnieją, taki był główny przekaz, a to jest nieprawdą. Jakby zobaczyć, ile młodych osób było na listach na wysokich miejscach, no zresztą ja jestem tego dokładnym i świetnym przykładem, to widać od razu, że to jest nieprawda. Tylko nikt tego odkłamywać ze strony medialnej nie chciał, bo nie leżało to w interesie, żeby PiS wrócił do władzy. Trudno, no.
Młode osoby widać, to prawda.
Będziemy czekali.
Mamy też najmłodszego ministra w historii chyba Polski.
Wie pani co? Nie wiem, czy to jest najmłodszy minister w historii Polski, bo wydaje mi się, że minister gospodarki morskiej z naszych czasów był młodszy, ale mogę się mylić.
Może się pan myli. Myśli pan, że takie młode osoby to są dobrzy fachowcy, dobrze przygotowani do pełnienia takich funkcji?
Wie pani,
Czy to nie jest troszkę za wcześnie?
to jest pytanie innego rodzaju. Otóż pytanie powinno być postawione tak. Czy ministrem powinna być osoba z wiedzą merytoryczną na konkretny zakres działań ministerstwa, czy dobry menadżer? I to jest pytanie fundamentalne w tym układzie.
A w pana przekonaniu powinna być to osoba z tą wiedzą, czy...
Jeżeli, wie pani co, to zależy, które ministerstwo. Bo na przykład Ministerstwo Infrastruktury moim zdaniem nie wymaga, żeby tam był fachowiec od budowy dróg czy kolei, tylko żeby to był sprawny menadżer, organizator inwestycji infrastrukturalnych. Takie jest moje zdanie w tym zakresie. A z drugiej strony na przykład w resorcie zdrowia, no zasadniczo to powinien być fachowiec od służby zdrowia, taki jak był na przykład pan minister Religa, który miał już duże osiągnięcia.
Ale Bartosz Arłukowicz no, jest też z tej branży, jest doktorem.
Tak, no zobaczymy. Bartosz Arłukowicz jest bardzo sprawny medialnie, to nie ulega wątpliwości. Świetnie z mediami radził sobie w czasach, kiedy był w komisji śledczej, prześladując rząd Donalda Tuska. Teraz, jak widać, poszedł do...
No, poglądy można zmienić.
No wie pani, ja jestem jednak trochę innego zdania, poglądów się nie zmienia. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Na pewno dostał chyba najtrudniejszy odcinek w tym rządzie, no bo jednak jakby nie patrzeć, 4 lata działalności pani minister Kopacz doprowadziły do zapaści w służbie zdrowia, notabene także wojewódzkiej, o czym pewnie pani doskonale wie.
Czy sobie pan minister Arłukowicz poradzi? No ja mam nadzieję, że tak. Natomiast jak to będzie, no to dopiero czas pokaże. Niestety tutaj wszystko wymaga czasu.
Dziękuję panu bardzo. Moim państwa gościem był Błażej Spychalski, radny Sejmiku Wojewódzkiego. Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo pani, dziękuję państwu.